Centrum Badań Obronnych. Ultra 1, zabezpieczyć łupy i ruszać do punktu ewakuacji.
Rzucam amunicję tutaj!
Strzelać bez rozkazu. Padły nasze systemy zwiadowcze. Zero widoczności.
Czekajmy, niech się zabiją.
Plują do mnie!
Hakujemy zamki bezpieczeństwa. Jeszcze 60. Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze.
Leci granat!
Ostrożnie.
Rzucam granat ogłuszający! Obrywam!
What the fuck?
Kurde, panowie, mi się nie żebyśmy.
Ach, to robię.
Rupu smilti.
Taikyti. Žup.
Stać was na więcej. Pokażcie im!
Jestem pod ostrzałem! Nic ci nie będzie, to tylko draśnięcie! Plują do mnie!
Ej, co jest?
Wstajemy, żołnierzu!
O matko bosko.
Nie przyzwyczajaj się, co?
Polaczek? <laughs>
Uważaj.
No wiesz, my tylko zbieramy dyski, więc byśmy mogli grać w 6, jak chcesz.
Nic ci nie będzie, to tylko draśnięcie!
Jak bardzo chcesz, bo my tylko dyski zbieramy.
Trafili mnie!
Co, będzie rozumiem czy nie?
Dyski zbierają.
No dyski złote te z komputerów. Ostatni raz graliśmy z Ruskami w 6.
Trafili mnie!
A to Polak?
Polacy, no.
To zbieraj
Bo nas jest trzech, a ty sam, więc jak swoich ziomków zreanimujesz, to wiesz, możecie grać. Kurwa i dyski, ja tylko dyski zbieram i tyle, no i wszedłem do serwerowni.
No to bierz dyski, tylko nie strzelaj do nas.
No nie, ja do botów teraz strzelam.
To jest ten nasz.
Mi kurwa nigdy nikt nie ufa, a zawsze na tym wychodzi dobrze, także no.
Rzucam amunicję tutaj!
Dobra, powiedzcie mi, tutaj w budynku jest coś takiego jak ta skrytka tajna?
To jest tajne?
Tajna skrytka.
W sensie kontrakt? Tu nie ma kontraktów. W sensie chodzi ci o skrzynkę, tak? Złotą?
Nie, tajną skrytkę, taką, żeby wrzucić coś.
Tak jest, na D chyba, obok schodów. Tak mi się wydaje, nie pamiętam dokładnie.
O, to my moglibyśmy...
No tam,
Ej, co to było?
No, przyjdź i podnieść tych ziomków i elo.
właśnie tam są nadajniki.
Ja chcę stąd iść, ale wiesz, ja nie chcę stąd iść w tym samym czasie, bo kurwa ty ich zreanimujesz, jeszcze nas zabijecie, nie?
Już, poczekaj. Nie, nie będziemy was zabijać.
No to gramy razem, come on.
No bez jaj.
Polaki się możą przecież dogadać, come on. Przecież kurwa nie jesteśmy Ruscy.
Nie, zgadza się. Tylko że ja bym do tej skrzyneczki poszedł. Bo mam wodę utlenioną, a muszę ją wrzucić.
No dobra, tylko pamiętaj, że tam sam jesteś, nie? <laughs> Tam jeszcze jeden team był na górze i my tutaj dalej jesteśmy, bo ja wam nie ufam, tyle wam powiem, nie?
Nie. No rozumiem, słuchaj, w tym pokoju tutaj są dyski. Zbieraj te dyski, my to stąd pójdziemy.
Dobra.
Chodź na
Czekajcie, bo wodę robię.
Dobra, jak coś to hasło Polaki, nie?
które drzwi.
Będziemy krzyczeli.
Czekaj, Bartka podniosę.
Może sama ludzi.
My pójdziemy sobie stąd.
Nie. A jeden na pewno, nie?
Ja idę do serwerowni teraz.
Dobra.
A tu wy jesteście piętro wyżej.
Trafili mnie!
Siwy na dole jest ta skrytka.
Ale nie na tym.
Muszę się opatrzyć!
Nie to wejście.
Ultra 1, sojusznik padł.
Tam byłem za tym.
Jesteście pod ostrzałem.
A no tu nic w kształcie serca nie jest.
Yo, don't kill him, don't kill him, what the fuck? Oh, never mind. Słuchaj, mamy jak coś randoma, nie? Jednego, który zabija.
Aha.
Mam this Tiger. Mamy jednego randoma, on nie wiem po jakiemu on gada.
To dawaj ci pomogę go zabić, tego randoma.
Myszka, ogarnij się.
On się nazywa Falubi, z nami jest. To jest taka dziewczyna, operator.
Dobra.
Ale gdzie jesteście?
Jesteśmy w serwerowni, ja mam dwa dyski, robię kurwa exfil, bo zginę znowu z nimi.
No.
Okej, bo my jesteśmy. No okej, to z kim gadamy?
Dobra, chodźcie, wrzucimy te.
Z grupą czy z czy z...
Wiesz, jadę za siwym, siwy prowadzi.
Ja zaraz idę na windzie, nie słyszę teraz, bo tu boty nawalają.
Jesteście pod ostrzałem.
Ja pierdolę.
Halo, słyszysz mnie?
Co?
Gadałeś z swoim teammate'em czy z drugą grupą?
Ja nie, ja ten gość nie gada w ogóle. Ja mam dwa dyski, czekam 2 sekundy i robię exfil teraz. Więc elo.
Okej, no to możemy kolegować i nie zabijać się.
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście, gdzie wy gadacie, ja nie wiem, czy gada gość, który nie żyje, czy ktoś, który żyje.
Nie, nie, ja gadam gość z innej grupy w ogóle.
O, widzę, że...
A, jesteś na górze, tak?
Na trójkę jest.
A!
Tak, na trójkę.
A, bo ja tutaj kogoś zabiłem i myślałem, że to wy.
Nas tu też jest trójeczka, tak jak nie zabijamy.
Bo ja pozabijałem cały team i mówię... Jest tylko ostatni gość, mówię... Ten. Kurwa, żeby ich zreanimował, nie? Chyba że jest to, wiesz, 6 Polaków, to ja nie wiem.
Okej, ale Znaczy, okej, ale w waszej
No.
Nic ci nie będzie, to tylko draśnięcie.
grupie jest ktoś, kto nie ogarnia, tak?
Ja jestem tylko i Tiger, my jesteśmy we dwóch i jest jeden random, tyle.
Ultra 1. Wrodzy operatorzy namierzają twojej śmiertelnik.
To ja biorę tego Hurricane'a i spierdalamy.
Oczy otwarte.
Dawaj.
A.
A, już ktoś wezwał? Nie, nikt nie wezwał jeszcze.
Ale kto jest na drugim piętrze?
Tiger, pomocy, kurwa!
Ultra 1.
A tego nie wiem.
Deponujcie kasę.
Ja was ledwo słyszę, bo jestem daleko od proxy chatu, nie? Panowie.
My się słyszymy, ale...
Ja nie mam selfreza, nic, nie? Kurwa, te boty.
Okej. A my jesteśmy na trzecim. Ktoś jest też na drugiej.
No my na samym dole, nie? Na samym dole w tych piwnicach, tych.
Wiem.
Na samym dole ty, to wy nie strzelajcie teraz na samym dole.
Wiem.
Tam
Ale to nie my.
Tu są na samym dole.
jesteście, dobra.
Tak, na samym dole idziemy pod exfil. Kurwa, nie strzelaj, don't shoot! Ten random z RPG napierdala, don't shoot! They are friendly, Polish people. Odpalam windę i spierdalam. Nie wiem, czy oni teraz słyszą, bo oni tu się urywa czat z 50 metrów czy tam ilu. No i na górze są. Nie wiem, czy było 6 Polaków, bo jeden team rozjebaliśmy, ale nie wiem, on do końca nie umarł, bo nie reanimowali. Kurwa, fajnie, jak 12 Polaków załóżmy jest, cały budynek, to wiesz, na luzie możesz się dogadać, nie? A nie z tymi Ruskami, napierdalasz się i napierdalasz.
Bossu, nie strzelaj teraz w tą drużynę, co idzie.
No widzę, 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 idziecie, no. Tomb Raider idzie, jakiś Barbie idzie.
Bo my, gdzie tu... Tak, tak. Barbie, <laughs> gdzie ta skrzynka jest tam?
Taki chyba ghost.
Dobra.
A to jest 6 Polaków, tak? Mówisz?
O kurwa. No dobra, się.
Dobra, nara, ja robię exfil w windzie.
Mam.
Mam tu amunicję!
Powodzenia. Powodzenia. Miło się pracowało, bo tu się każdy bije.
Dara powodzenia z Belikanem, panowie.
Nara, no powodzenia.
Na razie.
No, Pelikana będą zabijać.
Widzisz, to nie jest źle teraz. Trzeba zapytać tam na górze chłopaków, czy się ewakuują ze skrzynką, czy bez.
Ultra 1. Ładunek bezpieczny.
A jest tak.
Akcja udana.